Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Nowiutka Kia Sportage, auto jest nowe. CanLock został zamontowany w salonie. CanLock zabezpiecz auto, zabezpieczenie antykradzieżowe. Już pokazuję, jak działa. Mamy kluczyki, autko jest oczywiście z dostępem bezkluczykowym. To tak jakbyśmy mieli walizkę albo Game Boya. Wchodzi złodziej i odpala samochód. Auto nam odpaliło. Próbujemy wrzucić bieg, żeby odjechać. Jak widać, auto nie wrzuca biegu. Dodatkowo włączyły się kierunkowskazy i klakson. Także auto bardzo zwraca na siebie uwagę, ale wprowadzamy teraz nasz tajny kod odblokowujący. Auto przestało migać i trąbić. Skrzynia biegów się odblokowała, możemy jechać. CanLock zabezpiecz auto.
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.